Zobaczcie, jakie piękne wełnowce. Wystawiłem je na balkon. O, pójdą do wyrzucenia na storczykach. Proszę bardzo. Zaraz tutaj. O. O. Tak. Tutaj następny piękny przykład pojedynczego. Przelećmy je po kolei. Czyli ten to ma tylko jeden. Drugi zaatakowany. To jest tu. I tu. I tu. Ogólnie fatalnie. Ten jest trzeci. To pokazywałem. O. Jeszcze końcówki ma zaatakowane. Taki biały nalot. I ten najmniejszy. No. Wszystko idzie do wyrzucenia. Proszę bardzo. No. Także o, już różnymi środkami próbowałem. Nie dało rady. Wyciągnę go. Czy tutaj na korzeniach nie ma? Ale tutaj ma. W korze. Zobaczymy, co ten ma. Najbardziej zaatakowany. Zobaczmy. Nie wiem, czy go wyciągnę. Mhm. Spróbujemy zobaczyć tak z boku. Z boku. O, jest. Tutaj ma. Widzicie? To nie da rady po prostu tego wytępić. To trzeba wyrzucać. Z długoletniego, proszę bardzo, na korze doświadczenia wiem, że zaatakowane raz możemy wyrzucić.